Stwierdzono przypadek koronawirusa u jednej z pracownic DPS-u. Dzisiaj będą wykonywane badania wśród części pracowników, ponieważ część pracowników już została przebadana w ramach profilaktycznych badań zleconych przez Urząd Miasta i właśnie te badania, o których wspomniałem, wykazały ten przypadek koronawirusa. Mogę zdradzić, że przebiegała to zakażenie było bezobjawowe. No i wykazało go to badanie profilaktyczne. Dzisiaj zostaną wykonane badania dla pozostałych pracowników oraz części pensjonariuszy, z którymi osoba zakażona miała kontakt. No i czekamy na wyniki tych badań.
I jaka obecnie jest sytuacja DPS-u? Czy jest wprowadzona kwarantanna, koszarowanie pracowników?
Generalnie jakby zamknięcie obiektu dla pensjonariuszy jest już od 10 czy 12 marca, więc pensjonariusze nie wychodzą z obiektu w ogóle, rodziny nie przychodzą tutaj do obiektu. Natomiast był bardzo ograniczony kontakt także między pensjonariuszami. Od wczoraj jest w zasadzie on zakazany, tak? Pensjonariusze zostają w swoich pokojach. Czekamy przede wszystkim teraz na wyniki badań i od tych wyników będzie zależała dalsza procedura postępowania.
No właśnie, kiedy wyniki?
Wyniki najprawdopodobniej powinny być jutro, natomiast nie jestem w stanie powiedzieć, o której godzinie jutro te wyniki będą.